Dzień dobry. Dzisiaj spotkanie trochę inne niż te do tej pory, bo będziemy rozmawiać nie o zabytkach, a przynajmniej nie wprost o zabytkach, nie o programie tegorocznych dni, a o książce, a właściwie o książkach. O książkach, które od dziesięciu lat towarzyszą Małopolskim Dniom Dziedzictwa Kulturowego. Mam ogromną przyjemność spotkać się dzisiaj z redaktorką prowadzącą, naczelną tychże wydawnictw, Joanną Nowostawską. Cześć, Joasiu.
Cześć.
I autorka książki W ruchu, Barbara Sadurska.
Cześć.
Dzień dobry. No, tak jak powiedziałam, dziesięć edycji i dziesięć wspaniałych książek. Powiedz, Joasiu, od czego to wszystko się zaczęło? Skąd w ogóle pomysł na takie wydawnictwo? No i, i jak to wszystko ewoluowało, bo stali czytelnicy wiedzą, że każda z tych książek jest ciut inna.
Tak, y, zaczęło się od folderów. Y, y, na początku y, w każdym z, y, ze zwiedzanych zabytków y, odbiorca Dni Dziedzictwa mógł obejrzeć, y, poczytać y, folder. Y, foldery zawierały takie suche fakty, y, y, kalendaria, y, czasem jakieś zdjęcia, y, ale postanowiliśmy, że y, być może takie y, znikome informacje, które są do odnalezienia również w, w internecie, no nie są zbyt ciekawe dla odbiorcy. Dlatego postanowiliśmy zacząć pisać dla Państwa książki.
Prawdziwe książki.
Prawdziwe książki, tak. <laughs> Pierwsza jeszcze była trochę takim przewodnikiem, tak była pomyślana. To była książka, nawiązaliśmy wtedy współpracę z Katarzyną Kobylarczyk. To była książka, w której spotykaliśmy się z różnymi osobami, które gdzieś tam pojawiały się wokół zabytków i opowiadały nam swoje prywatne historie. To był w ogóle fantastyczny też moment takiego właśnie spotkania wreszcie w tych zabytkach tych żywych ludzi, którzy nam opowiedzą coś, co, co, czego właśnie nie ma w internecie, czego, czego nie odnajdziemy też w takich podstawowych źródłach. To było coś, co, co, co dodaje tą dodatkową wartość. Potem Kasia, tak, z Kasią tak świetnie się współpracowało, a ona była tak zadowolona z właśnie tych spotkań z, z tymi ludźmi, że została z nami przez pięć edycji i dzięki temu powstały kolejne książki na kolejne tematy. Wejdź na szlak, potem Wielki Wybuch, potem bardzo, bardzo dla nas wspólnie z Kasią ciekawa opowieść o czasie, podczas pisania której na pewno spotkałyśmy wiele bardzo ciekawych osób i zgłębiałyśmy temat czasu. A następnie Wszystko płynie, to też była niesamowita przygoda, dużo wątków wodnych.
Również na suchym lądzie. <laughs> A potem, a potem, a potem nastąpiła zmiana, tak.
Potem nastąpiła pewna zmiana.
Postanowiliśmy dać szansę również mężczyznom. Chcieliśmy stworzyć też pewien parytet. No i tak powstała książka Od kuchni, którą napisał znany dziennikarz i pisarz Wojciech Nowicki. Kolejno Jakub Kornhauser, który napisał książkę o dwudziestoleciu międzywojennym. Następnie Gaja Grzegorzewska z Dreszczykiem, Tajemnice krakowskich i małopolskich zabytków. Brzmi dobrze, książka muzyczna Jakuba Puchalskiego. No i, no i teraz Basia w ruchu.
E, powiedz, Joanno, czy ty masz duży wpływ na to, jak wyglądają te książki? To jest trochę pytanie retoryczne, bo wiadomo, że one są bardzo ściśle związane z naszym wydarzeniem, czyli Dniami Dziedzictwa. E, więc z jednej strony no, zależy nam, żeby w książkach były zabytki, no ale z drugiej strony to są autorzy, autorki, e, którzy mają swój własny pomysł, styl pisania. Powiedzcie trochę o tej współpracy i, i o tym wpływie Joanny i autora na książkę autorki.
No więc <laughs> tak, pewien wpływ mieć muszę oczywiście, bo zapraszam autorów do pisania o zabytkach. Niemniej w pewnym momencie wycofuję się i daję im wolną drogę, bo to w końcu są ich opowieści. Ja tylko staram się zawsze zebrać na tyle dużo materiałów źródłowych, bibliografii, pokierować tego autora do, do miejsc, do odpowiednich ludzi, żeby, żeby on czuł się jak najbardziej komfortowo, ponieważ pamiętajmy, że ta książka powstała w ciągu, teksty zostały napisane w ciągu trzech miesięcy.
Bardzo szybko.
Nie, no pół roku.
E, Trzech miesięcy.
Od lutego, od kwiecień, maj, czerwiec.
Luty, marzec, kwiecień. A, przepraszam, maj. Maj.
Maj, a ja ją oddałam ostatnie opowiadanie oddałam w połowie czerwca.
Maj.
Ja mam wrażenie, że pracowałam nad nią pół roku, ale faktycznie, y, y, Asiu, masz bardzo duży wpływ.
Aha.
Natomiast, tak jak powiedziała Asia, zostawia, zostawia ogromną przestrzeń twórczą. Mnie zostawiła ogromną przestrzeń twórczą, także ja czułam się zupełnie swobodnie pisząc tę książkę. Natomiast od początku było jasne, że przede wszystkim najważniejsze jest miejsce, najważniejszy jest zabytek. No i fantastyczne było to, że ja przed napisaniem każdego z tych opowiadań byłam co najmniej raz, a w niektórych miejscach nawet dwa lub trzy razy. Tak było w Jaszczurowie, że raz spotkaliśmy się z panią Marią w jej mieszkaniu w Krakowie, a potem dwa razy byłyśmy w, w, w pałacu, w dworze w Jaszczurowej. I to, że można doświadczyć miejsca, atmosfery, przestrzeni, że słyszy się opowieści gospodarzy, którzy o, o tych miejscach opowiadają, To jest bezcenne. To w ogóle nie byłabym w stanie sobie nawet wyobrazić tego, jak to jest na miejscu. Jak byliśmy na przykład tutaj w, w kościele Przemienienia Pańskiego u Pijarów, tak, i potem zeszliśmy do, do e, krypty.
U P R-ów, tak?
To, to opowiadanie byłoby zupełnie inne, gdyby mnie tam nie było na miejscu.
No to jak już jesteśmy przy, przy opowiadaniach, to jakbyś mogła powiedzieć jeszcze, kim są bohaterowie tej książki? Co to za postaci, co to za ludzie? Skąd w ogóle pomysł, że to właśnie oni są postaci fikcyjne?
Nie zawsze, nie, nie, nie zawsze.
Nie zawsze, okej.
Rzeczywiście jest tak, że jak byłam w tych miejscach, to już zaczynały mi się pojawiać pewne wątki, już wiedziałam, co chciałabym wykorzystać albo co nadaje się do wykorzystania, ale szukałam narratorów. I to bardzo starannie z Asią omówiłyśmy, bo koncepcja narratorów jest tutaj spójna. Oddałam głos y, ludziom, którzy wykonują najprostsze zawody, tak zwanym nizinom społecznym. To są służące, stróż, palacz, dziewczynka, córka salowej opowiada o doktorze Jordanie. Więc tych opowieści nie snują magnaci i dyrektorzy banków, tylko no właśnie ci najprościi ludzie. I, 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 i to jest spójne. Wszystkich osiem opowiadań łączy właśnie to, że mają swoich własnych narratorów. Kobiety i mężczyzn, ale, ale to są, to są prości ludzie.
Opowiedziałaś, że postaci są nie zawsze fikcyjne, czasami fikcyjne, a powiedz, jeśli chodzi o czas, kiedy, w jakim momencie rozgrywają się te opowiadania i co wpłynęło na wybór, pewnie to się wszystko ze sobą łączy.
Mnie fascynuje architektura, a że tak się składa, że mamy w tegorocznych Dniach Dziedzictwa i gmach Poczty Głównej, i gmach e, e, Kasy Oszczędności. I są to budynki, które powstały pod koniec dziewiętnastego wieku. Inne zabytki z kolei mają najciekawszy swój moment na początku dwudziestego. To właściwie wszystkie te opowiadania są jakoś umiejscowione na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. I dzięki Asi, dzięki Tobie, Asiu, bo podsyłałaś mi naprawdę bardzo inspirujące materiały. Ja dostawałam taki pakiet, cały pakiet, albo online, albo w formie książkowej, który dotyczył danego zabytku wtedy, kiedy pisałam. To w ogóle było fantastyczne, bo, bo czułam się rozpieszczana. <laughs> Po raz pierwszy czegoś takiego doświadczyłam, że ktoś tak zadbał o to, żebym miała komfort pisania i, i, i właściwie był taki moment, kiedy na przykład potrzebowałam informacji, ile kosztowało mleko w tysiąc dziewięćset trzynastym roku na przykład.
Mhm.
Ja dostawałam taką informację, siedem halerzy na przykład, albo półtora halerza, nie? To zależy, o co pytałam.
I, i, i wszystko to się rozgrywa właśnie w, w, w tym okresie. Natomiast mm, pojawiają się tutaj postaci historyczne. Dyrektorzy banku są jako właśnie osoby, o których opowiadają ich pracownicy, są architekci, jest ich kilku i to są bardzo ważne postaci. No, zachęcam do przeczytania, bo wszystkich nie będę tak jak doktor Jordan.
No, są też powszechnie znane postaci, jak na przykład jak doktor Jordan, jak Matejko, który gdzieś tam się też pojawia, jak yy, Kraszewski, Norwid.
Kraszewski
<laughs>
jest cytowany, tak.
Słuchajcie, w ogóle, jakby, w ogóle mnie to nie dziwi, <laughs> wszystko o czym mówicie, no bo jakby jest to książka dniowa, więc jakby ona oddaje też charakter wydarzenia.
Jubileusz Norwida mamy, więc
Bo dokładnie tak samo jest, wydaje mi się, w naszym wydarzeniu, e, czyli oddajemy głos różnym postaciom. E, o zabytkach opowiadają różne osoby, i gospodarze, i profesjonalni przewodnicy, i historycy sztuki, i po prostu pasjonaci, więc jest też ta duża różnorodność. E, zanim pokażemy i zaprosimy gości na Dni Dziedzictwa, to dziewczyny z zespołu wykonują ogromną pracę merytoryczną, żeby to wszystko przygotować, więc trochę dajemy naszym odbiorcom, jak ty, Joanno, autorce, dużo gotowego materiału, żeby poznawali zabytki. Pozostaje mi tylko zaprosić Państwa na Małopolskie Dni Dziedzictwa Kulturowego. Ta książka będzie dostępna w każdym punkcie informacyjnym jedenastego i dwunastego września oraz osiemnastego i dziewiętnastego września. Kończą się prace nad przygotowaniem audiobooka, więc dla tych, którzy wolą słuchać, będzie można posłuchać tych opowiadań czytanych przez chyba Radka Krzyżowskiego i,
e, e, Dorotę Segdę.
i Dorotę Segdę, więc gratka dla fanów aktorów Teatru Starego. Będzie też do pobrania P D F i książka na czytniki. To wszystko na stronie dni dziedzictwa kropka p l. Dzięki dziewczyny za rozmowę.
Zapraszamy, dziękuję bardzo.
Zapraszamy na dni.